Czy ktoś z was ma doświadczenie, że ktoś kiedyś was wydał, że ktoś kiedyś ciebie zdradził? Macie takie doświadczenie? Ja mam. I myślę, że tak większość z was ma takie ludzkie właśnie doświadczenie zdrady przez kogoś, przez drugiego człowieka. Tak chyba jestem przekonany, że nikt nie ma doświadczenia, że został zdradzony przez Jezusa. On nie zdradza nas, nie zdradza człowieka. Nieważne, do jakich losów dojdziemy w życiu, On zawsze będzie pragnął relacji z nami. Zawsze będzie chciał być przy nas. I niech to, to doświadczenie, ta myśl, ta nadzieja, że właśnie tak jest, że Jezus zawsze jest z nami, niech nam towarzyszy przez ten fragment Ewangelii. Niech ta dobra wiadomość o Jezusie niech nam dodaje otuchy. Ten fragment chyba wszyscy znamy. Judasz, jeden z dwunastu, przychodzi do arcykapłanów i mówi: co chcecie mi dać, a ja go wam wydam. Oni wyznaczyli mu trzydzieści srebrników. Nie macie wrażenia, że, że to pytanie, co chcecie mi dać, a ja go wam wydam, pojawia się wokół nas wciąż i wciąż? Że w tak wielu różnych sytuacjach wokół nas jest tak wielu Judaszy. Może ten Judasz siedzi we mnie, może siedzi w tobie. Co chcecie mi dać, a ja go wam wydam? Mnie się to wydaje bardzo znajome. Ile razy przydarzyło mi się, że rzeczywiście sprzedałem Jezusa za kilka groszy. Za jakiś przekręt w życiu, za jakieś kombinatorstwo, za coś, co, nie wiem, może coś zwinąłem w pracy, co nawet nie przyszło mi do głowy, że jest jakimś kombinowaniem, jest czymś złym. Może to było, to było tak małe, albo było, weszło już mi tak w krew, że nawet na to nie zwróciłem uwagi. A może sprzedałem Jezusa wtedy, kiedy chciałem sobie kupić chwilę spokoju, kiedy się go wyrzekłem.
Fajnie jest być lubianym przez znajomych, ale niekoniecznie może bycie uczniem Chrystusa jest wygodne. Może to bycie uczniem Chrystusa nie pomaga w pójściu dalej, w robieniu kariery, w wspinaniu się po tych szczeblach kariery, po szczeblach sławy. No bo jakiś na układy z kimś, kto mówi, że Jezus jest jego Panem. No trudno. Automatycznie wykluczasz się z udziału w potencjalnych zyskach. No właśnie, więc może czasami warto pójść na jakiś kompromis i za te trzydzieści srebrników kupić sobie trochę świętego spokoju. W tym świetle to dzisiejsze świadectwo Marzeny, muszę wam powiedzieć, że w ogóle w nim nie ma takiego, Marzena w ogóle nie ma takiego genu zakombinowania. Popatrzcie, zwrócili jej całą kwotę na konto i ona zadzwoniła, żeby powiedzieć, że za dużo jej przelali. No, ostatnio, znaczy ostatnio mam takiego, mamy tak, mam takiego znajomego, który właśnie ma bardzo mocno rozwinięty ten gen, gen kombinatorstwa. Myślę, że to jest taki jego jeden z najsilniejszych genów. I on co chwilę, jak gdzieś kiedyś rozmawiamy, to on co chwilę ma jakiś nowy, świetny pomysł. I ostatnio wierzę, że to bardzo mocno Pan Jezus działał, bo ilekroć dzwoni, ja mu próbuję wytłumaczyć, że to, co sobie właśnie wymyślił, to jest zupełnie nie, nie po Bożemu, że nie w ten sposób, że albo komuś krzywdę zrobi, albo komuś zrobi przykrość, albo komuś zaszkodzi i tak dalej, i tak dalej. I ostatnio właśnie zadzwonił z nowym świetnym pomysłem, że coś tam miał kupić od kogoś, ale że na fakturę to tylko część wezmą, a resztę dadzą pod stołem. Wtedy Pan Jezus tak wierzę, że mnie tak po prostu olśnił, mówi, ale po co? Mówi, jeżeli weźmiesz całość na fakturę, to całość włożysz w koszty i od całości odliczysz V A T. I wtedy widziałem, że ten jego gen kombinatorstwa dopiero zaskoczył. Zdał sobie sprawę, że robiąc coś właściwie po Bożemu, zyskuje więcej. Ale nie zawsze tak w naszym życiu wychodzi. Czasami chcemy, staramy się, ale po całej sytuacji okazuje się, że zrobiłem coś jednak nie, niewłaściwie. To nie było zgodnie z tym, jak nas naucza Jezus. Ale ważne jest, żebyśmy z tych sytuacji wyciągali wnioski i potrafili się z nich nawracać. Myślę, że każdy z was codziennie styka się z taką sytuacją, kiedy jest możliwość za te kilka srebrników sprzedania Jezusa. Ważne, jak na tą sytuację odpowiadamy. Byśmy umieli się z tych sytuacji nawracać.
Druga rzecz, która mnie w tym fragmencie tak mocno dotknęła, to popatrzcie, Judasz jest z braćmi, jest z Jezusem, ale jest w tej relacji nieszczery. Jest w tej relacji fałszywy. Mimo że jest z nimi, to cały czas szukał okazji, żeby wydać Jezusa. Jeżeli wśród apostołów tak było, to dlaczego wśród nas tak nie może być? I zacząłem sobie zadawać pytanie, kiedy ja jestem nieszczery? Kiedy czynię podobnie i kiedy jestem nie fair? I doszedłem do tego, że zawsze wtedy, kiedy ktoś mnie o coś prosi, kiedy ja mogę udzielić tej pomocy, albo jest coś do zrobienia, mam umiejętności, mam czas, ale kieruje mną lenistwo, to zawsze wtedy jestem nieszczery wobec was. Kiedy widzę na Google, że jest coś do zrobienia, ja to umiem zrobić, mam czas, ale fizycznie mi się nie chce, to zawsze wtedy jestem wobec was nieszczery. Tak, Judas był, był nieszczery, będąc z braćmi, ale cały czas szukając wymówki, żeby wydać Jezusa. Kiedy uczniowie pytają Jezusa, On odpowiada im tak. Rozmawiają z Nim o całej tej sytuacji, Jezus mówi tak. Syn człowieczy odchodzi, jak jest napisane. Judasz jest nieszczery, Judasz zdradza, ale jednocześnie Jezus zdaje sobie sprawę doskonale z tego, że on ma udział w historii zbawienia. Bez niego Syn Człowieczy odchodzi, jak jest napisane. Bez niego nie wypełniłoby się Pismo. Bez Judasza nie byłoby niejako dalszego ciągu. Jezus jest tego świadomy i świadomie i zdecydowanie w tą sytuację wchodzi. On wie, co go czeka, a mimo tego idzie w tą sytuację. Nigdy mi to jakoś nie przyszło do głowy, ale jeszcze jedna rzecz wynikała mi z, z tego fragmentu, jak się nad tym modliłem, jak zdecydowanym człowiekiem jest Jezus. Popatrzcie, On doskonale wie, co go czeka i wchodzi w to. Jeszcze jeden jest moment, kiedy Jezus jest w tym fragmencie, kiedy takie jego zdecydowanie wychodzi na jaw, kiedy On mówi do uczniów, idźcie tam i tam i tam powiedzcie temu człowiekowi, że będziemy mieli paschę. On nie mówi do uczniów, słuchajcie, pójdźcie do tego człowieka i zapytajcie go, czy on ewentualnie nie byłby tak miły i nie udostępniłby nam tego pokoju na górze, żebyśmy ewentualnie tam mogli zrobić sobie paschę. Nie, on mówi, idźcie tam i tam będziemy urządzali paschę.
I znowu, czy ja jestem tak zdecydowany jak Jezus? Czy potrafię Go tak naśladować? Czy jestem jednoznaczny jak On? Czy może zastanawiam się, a czy powinienem, a czy to w tą stronę mam robić? Bóg chce, żebyśmy byli zaradni, żebyśmy byli konkretni, żebyśmy byli jednoznaczni. Ja dzielę włos na czworo. Teraz temu człowiekowi, nie, teraz to mu nie powiem o, o modlitwie, z, mszą z modlitwą uzdrowienia. Może bym go zaprosił na nowe życie. Nie, te teraz chyba, teraz to nie jest, może w lecie, to będzie lepszy moment, będzie ciepło, będzie słonecznie, to może będzie bardziej nastawiony. Nie, Jezus jest zdecydowany, On wie, co robi i tak my też potrzebujemy działać. Mamy być zdecydowani w tym, co robimy. W tym, jak ewangelizujemy, jak idziemy za Nim, jak świadczymy o Nim naszym życiem. W wersecie dwudziestym siódmym jest napisane tak. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im mówiąc, pijcie z niego wszyscy. Doświadczyłem tego, jak bardzo Jezus pragnął, byśmy szli w świat, by Ewangelia biegła, by wszyscy pili z tego kielicha, by wszyscy doświadczyli Jego miłości, doświadczyli tego, że On jest Panem, że jest Zbawicielem, by to słowo biegło. Nie ma nic ważniejszego niż to, żeby to słowo biegło. Kiedyś, chyba już tu na Nowym Życiu mówiłem to, to świadectwo. Kiedyś z moją babcią rozmawiałem na temat mojego kuzyna, który żyje w związku niesakramentalnym. I tak z moją babcią się tak przekomarzałem i pytałem, czy już mówiła Maćkowi, czy go tak tam popychała do tego, żeby, żeby odszedł od tej drogi, żeby wziął ślub. A ona mówi, nie, to nie jest moja sprawa, będąc sama bardzo, bardzo wierzącą osobą. I rozmawialiśmy na ten temat długo. Ja mówię, babciu, nie ma nic ważniejszego niż to, żeby on z tej drogi grzechu zszedł, żeby poznał Jezusa i zaczął żyć po Bożemu. Kiedyś po jakimś czasie babcia znowu do mnie przyjechała, do nas do domu i się jej pytam, no i co, rozmawiałeś z Maćkiem? No kręcę mu dziurę, no kręcę mu dziurę w brzuchu. Mama mówi do dziecka, zjedz coś, będziesz zdrowy, wypij tam, to będziesz zdrowy. To jest ważne. Ale nie ma nic ważniejszego niż powiedzenie drugiej osobie o Jezusie. Bo to było Jego pragnienie i to jest najważniejsza wiadomość, którą mamy przekazać drugiemu człowiekowi.
Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Za każdym razem, kiedy zdradzamy Jezusa, za każdym razem, kiedy idziemy w grzech, za każdym razem, kiedy jesteśmy jak Judasz, to biada nam, bo postępuje właśnie jak Judasz. Każdy grzech nasz jest tym sprzedaniem Jezusa za te kilka srebrników. Dla chwilowej satysfakcji, dla chwilowych korzyści. Grzeszymy, popatrzcie, grzeszymy mimo, że Jezus jest nam bliski, że siadamy z Nim do wieczerzy, że On jest naszym Panem, ale na szczęście jest nas dobro, na szczęście Jezus odkupił nasze grzechy swoją krwią, na szczęście nas może z tego wszystkiego wybawić. Taka nadzieja ogromna dla mnie z tego płynie, że mimo tego grzechu, który, w który popadamy, On może przemieniać nasze życie. On może przemieniać to, co w nas jest złe. I wracam teraz do tego mojego pierwszego pytania. Te sytuacje, kiedy ktoś cię zdradził i ten fakt, że nigdy tej zdrady nie doświadczyliśmy ze strony Jezusa, że On zawsze te wszystkie nasze beznadziejne sytuacje, w których padamy, przemienia w dobro. Popatrzcie, Judasz zdradził Jezusa, ale Jezus nie zdradził Judasza. Jezus nie zdradził człowieka. On go nie, nie ocenia człowieka, ocenia jego czyny. I mimo tych naszych grzechów, tego uciekania się w grzech, On nigdy nas nie zdradził i nigdy tego nie uczyni. Zawsze daje nam szansę do nawrócenia. Jezus wie o grzechu, ty wiesz o grzechu, ale nas nie zdradza. Daje nam szansę do nawrócenia. Daje nam szansę, żeby wycofać się z tych złych decyzji, któreśmy popełnili. I teraz za chwilę uklękniemy przed Panem Jezusem i będziemy się modlili. Chciałbym, żebyśmy prosili, żeby każdy w swoim imieniu prosił Go, by pomógł nam się nawracać. Może po raz drugi, może po raz pięćdziesiąty. By z tego, co w Tobie jest nie Jezusowego, pomógł nam się nawracać. I próbuj odpowiadać sobie na te pytania, które tutaj wybrzmiewały. Gdzie Zdradzam Jezusa, gdzie nie podejmuję tej misji głoszenia Ewangelii, gdzie się do Niego nie przyznaję, gdzie za te srebrniki kupuję sobie święty spokój i Go zdradzam. Gdzie mój grzech jest zdradą Jego misji? Albo gdzie nie jestem konkretny, gdzie jestem rozlazły, gdzie się zastanawiam, dzielę włos na czworo, gdzie jestem takim borokiem. Potrzeba nam Jezusowego zdecydowania. Ja chcę się nawracać. Basia też. Chcę się nawracać, żeby to ostatnie zdanie, które Maciek przeczytał, winien jest śmierci, nie było moim udziałem. Zapraszam Cię, żebyś uklęknął ze mną za chwilę przed Jezusem, uwielbił Go, a potem prosił Go, żeby uczył nas nawracać się z tych sytuacji. Uklękniesz ze mną? Amen.